Zostałem pochowany przed świtem, nakarmiony złym mitem, łzy, gniew, smutne fanki, porzuciłem wszystkie słodkie kochanki. Czy to jest Kleopatra? Słuchajcie, witam was bardzo serdecznie. Umarłem, nie doświadczając życia. Co? Chyba nie zrozumiałem za bardzo. Czekajcie, muszę zobaczyć koniecznie. Witam was bardzo serdecznie w Good Pizza, Great Pizza. Czaję się na razie na nowe postaci, na ciekawe rzeczy i powiem wam, że właśnie na coś ciekawego trafiłem. Chcę ananasa i paprykę na pizzy, już ci daję, oczywiście. Słuchajcie, jeśli wam się spodoba odcinek, obowiązkowo zostawcie tutaj łapkę w górę. Każda łapka w górę to kolejny kawałek pizzy dla was. Dzisiejszy dzień robiłem już poza nagraniem, ponieważ chciałem znaleźć jedną sytuację, która pozwoli mi przejść do rozdziału trzeciego. Napisaliście mi, że to jeszcze nie jest rozdział trzeci i ja wiem, że to jeszcze nie jest rozdział trzeci. Jest tylko jedno rozwiązanie, żeby dostać się do rozdziału trzeciego, zaraz wam powiem jakie. Wezmę pizzę miłośnika mięs, upewnij się, że użyjesz sosu pomidorowego. Oczywiście. Pizza miłośnika mięs, proszę bardzo. Słuchajcie, ogólnie, żeby dostać się do rozdziału trzeciego, potrzebujemy wykonać ostatnie zadanie tych gości, którzy mieszkają tam naprzeciwko. Cała z oliwkami, ale bez sosu, okej. I żeby to ostatnie zadanie wykonać, musi przyjść do mnie gość, który będzie po prostu mi je zadawać. <laughs> A że niestety ja nie mam wpływu na to, co się dzieje fabularnie, to muszę po prostu poczekać na tą sytuację. Daj im paprykę i cebulę, proszę bardzo. Papryka i cebula. Wydaje mi się, czy co, spróbuję mu dać paprykę i cebulę bez sosu i sera? Nie, dam chyba pełną, normalną pizzę. Papryka i cebula na standardowym placku? 10 na 10, super, udało się, super. I zrobiłem prawie dzisiejsze zadanie. Słuchajcie, dzisiejsze zarobki nie obchodzą mnie tak szczerze mówiąc, chociaż powinny być całkiem, całkiem niezłe. Uwaga. 140, może być. I teraz tak, wyjdę do menu. Nie stracę postępu dnia, ponieważ już dzień się zakończył. Rozdział trzeci zablokowany, jak kliknę na niego jest napisane: odblokuj wszystkie dodatki, przejdź wszystkie wyzwania stewarda, aby osiągnąć rozdział trzeci. I żeby teraz... Mam wszystkie dodatki odblokowane, wszystko spoko, ale nie mam wszystkich wyzwań stewarda, dlatego muszę poczekać po prostu, aż do mnie przyjdzie taki typ. I nie mam pojęcia, czy mogę to sam sprowokować, czy muszę po prostu poczekać, aż to wystąpi. Pizza News Network! Festiwal wieprzowiny już w najbliższą sobotę, dobrze się przygotuj. Z innych źródeł jest 50% szans na przelotne opady deszczu w ten weekend, a drugie 50% szans na zniżki w pizzeriach. <laughs> Wreszcie archeolodzy tłumaczą niedawno odkryte zwoje, chodzi o recepturę na sos. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Lecimy z dniem chyba 64. Okej, wykres kołowy. O kurde, ale mnie zasypali teraz opiniami, słuchajcie, spadłem. O ja pierniczę, mam 4 jedynki, spadłem na 3 w tym momencie, ale będę bulić teraz za czynsz, mam wrażenie. Dryń, dryń, okej, już robimy w takim razie pizzę z dryń, dryń. Wydaje mi się, że na samym początku dnia tak naprawdę może przyjść steward, więc to jest tak jakby...
Już teoretycznie mam cały dzień zmarnowany na to, bo nie wykonam prawdopodobnie jego zadania. On chyba za każdym razem przychodził jako pierwszy albo jeden z pierwszych. Ale przyszła do mnie wcześniej chyba Kleopatra, tylko że tutaj na tych portretach nie ma. Odtwarzam własną muzykę, bo właśnie to lubię. Tutaj nic więcej nie jest powiedziane. Złamane serce, nowa piosenka w rytmie rock'n'rolla. Nie wiem, słuchajcie, to wyglądało mi na Kleopatrę i to było bardzo dziwne. Tylko nie mam zielonego pojęcia, co dać takiej osobie, jeśli przyjdzie jeszcze raz. Dobra, i skończyliśmy napiwki, także można sobie zadanie odebrać idealnie. Daj mi zielony sen! Papryka i bazylia, okej. Spoko, dam radę. Słuchajcie, ogólnie zacząłem się teraz właśnie zastanawiać, zacząłem tak dociekać powolutku sobie w głowie, dlaczego może mi się to nie uruchomiło. I mam drobne podejrzenie, może dlatego, że ja wyłączyłem wszystkie ulepszenia. Może powinienem mieć wszystkie ulepszenia włączone. O kurde, to jest drobny dylemat, ale zostało mi jeszcze 2 dni do zrobienia jakby bez żadnych ulepszeń. W zasadzie możemy zobaczyć sobie, słuchajcie, zrobię to sam. 8 na 10 w tym momencie mamy gotowych. Kurde, może za te 2 dni, a może jakbym teraz włączył zaraz po tym dniu. Ej, nie wiem, wiecie co? Spróbujemy. W następnym dniu włączam wszystkie ulepszenia i zobaczymy, czy to uruchomi mi na przykład już kolejne zadanie. Jestem na randce z interesującym facetem, jestem na diecie wegańskiej, ale interesuję się również waszymi 4 rodzajami mięs i chcę je wypróbować. Mam pomysł, jak zrobić tą pizzę, słuchajcie, ostatnim razem ona mi uciekła, ale teraz już wiem. Zrobimy tak, ogólnie jestem na diecie wegańskiej, ale również interesuję się waszymi 4 rodzajami mięs, więc zrobiłbym tak, że ta pizza będzie bez sera, będzie wegańska, ale będzie miała wszystkie mięsa. Spróbuję. Najgorsze jest to, że jak zapytam ją proszę, to ona wychodzi. <laughs> W efekcie spróbuję trafić. A jeśli to nie będzie to i przyjdzie do mnie jeszcze raz, to mam pomysł kolejny, czyli zrobić tak, na połowie wegańską, a na drugiej połowie bez sera, ale z 4 rodzajami mięs. Dobra, zobaczmy, czy to jest trafione. Prawdopodobnie nie. Niewystarczająco sera na tej połowie. Dobra, czyli może rzeczywiście musi być pół na pół zrobione. Szynka i Pepe, proszę, nie krójmy pizzy. Spoko, spoko. Dwie ostatnie pizze wydane. Mamy koniec dnia. Zarobki, tak jak mówiłem zresztą w poprzednim dniu, nie bardzo mnie interesują w tym przypadku, ale myślę chyba, że nie jest źle. Ponad 100 zarobiona. 120, jest super. Naprawa pieca, możemy sobie kupić. Zobaczmy tak, dodatki. No wszystko jest wykupione. Ulepszenia. Wszystkie są dezaktywowane, które mogłem dezaktywować. I w tym momencie, słuchajcie, poza... Nie no, wszystkie aktywuję. Zobaczymy, czy to jest kwestia tego, czy może czegoś innego. A tak to zostają mi jeszcze 2 dni do zrobienia, bez dodatków, a raczej bez ulepszeń, żeby wykonać tamto zadanie. Następny dzień Pizza News Network. Pac-Man, czy te kropki, które zjadał, były naprawdę krążkami sera? Czy jego projekt wywarł znaczący wpływ na klasyczną pizzę z serem? Czy też był tylko to przypadek? Więcej o 11. W zasadzie to Pac-Man został stworzony na podstawie pizzy bez jednego kawałka. Wiśnia, truskawka, pomarańcza, jabłko i mango, długie ramię przemysłu owocowo i zatrważający powód, dla którego żaden z doładowań Pac-Mana nie jest warzywem. Rzeczywiście, Pac-Manem się zjadało owoce, a nie warzywa. <laughs> Dawaj, kowboju, musisz być rewelacyjny na każdym festiwalu i w ogóle! W każdym razie muszę zobaczyć potężny mięsny placek! Trzymaj czworoboczne mięso na jednej stronie, pozostałe rodzaje mięsa mogą znaleźć się na obu, tylko wieprzowina, partnerze. Dobra, myślę, że wiem, co zrobimy, słuchajcie, ale udało się, dokładnie to trzeba było zrobić. Czyli tak, dajmy sos, dajmy ser. To fajnie, że nie muszę ich rozkładać swoją drogą. Na obu połowach mogą być pozostałe mięsa, czworoboczne mięsa mogą być tylko na jednej połowie. Proszę bardzo, proszę, żeby to była ta pizza, żeby tutaj nie było nic więcej do roboty. O kurde, jak szybko, jak dawno nie było tak szybko u mnie, naprawdę. Pokrojona automatycznie, złote pudełko, proszę. Mam nadzieję, że wiesz, co nakładać na pizzę, upewnij się, że masz najlepsze produkty wieprzowe. Czyli zrobiłem? Czy nie? Cześć, kiełbasa! Chyba zrobiłem, bo mi nie cofnęło. Nie? O kurde, jak ja dawno nie pracowałem w takim tempie, muszę wam powiedzieć! Zobaczmy, jak wygląda cały dzień z automatami włączonymi. Moje życie było okropne do tej pory, moje też, bo robiłem wszystko ręcznie. Poproszę o pizzę z 4 rodzajami mięsa, nie kładź żadnych niejadalnych anchois, nie krój mojej pizzy. Chociaż wiecie co, moje podejrzenie jest takie, że to może nie jest kwestia automatów, tylko to jest kwestia bezpośrednio tego, że festiwal wieprzowiny się włączył. To może być tak. Okej, to jest niekrojone i 4 rodzaje mięsa wydajemy. Poślubię tę pizzę. 3 pizze na dzisiaj, jedna z owocami, jedna z warzywami i sosem, jedna z mięsem i serem. Dlaczego zawsze jest ten sam przepis? Dobra, czekajcie, to było coś w tym stylu i na jednej było to i to z mięsem i serem, to będzie ta. Z warzywami i sosem będzie ta. I będzie jedna z owocami, to będą oliwki, papryka i ananas. Dobra, myślę, że ogarnąłem. <laughs> Ogólnie te zamówienia na 3 pizze są naprawdę rewelacyjne, bo bardzo dużo pieniędzy przynoszą i zobaczcie już, ile kasy zarobiłem w ciągu tego jednego dnia, w jakim tempie to poszło, a tak naprawdę mamy dopiero piątą. To prawdziwa pizza ciekawe, kurde, coś popsułem w tym, ale nadal. Jestem na randce z interesującym facetem, dobra, jesteś na diecie wegańskiej, ale chciałbyś spróbować 4 rodzaje mięs. Dobra, zróbmy tak, jak było wcześniej w planie, czyli zobaczcie, zrobimy tą pizzę. Z prawej strony będzie mięsna z serem, a z lewej strony będzie czysto wegańska. Wydaje mi się, że to może być to. Zobaczymy. Ciężko powiedzieć na ten moment. Proszę bardzo. Pokrojona. Proszę, żebym trafił, proszę. To naprawdę nie jest takie trudne. Dziękuję, udało się! Poeta pizzy! Niemożliwe! Zobaczcie, kurde, jakże wspaniale. I na siodło Buckaroo! Czyli zrobiliśmy prawdopodobnie wejście do rozdziału trzeciego! Hurra! No i zrobię to sam, zostaje mi ostatni dzień, czyli kolejny dzień zrobimy już na solo. W sensie na solo, w sensie ja bez żadnych ulepszeń i tak dalej. Dobra, chcę omleta ze wszystkim, ale skoro do pizzerii wezmę pizzę śniadaniową. Cebula, pieczarki, kiełbasa, bekon, szynka.
Pizza śniadaniowa raz. Naprawdę ja mam dylemat teraz, czy to włączenie ulepszeń, czy to po prostu festiwal wieprzowiny uruchomił mi tego questa ostatniego. Wezmę pizzę ze wszystkim, dobrze. Idealnie, uwielbiam robić pizzę ze wszystkim, bo dają dużo pieniędzy. A jeszcze jak mam automatyczne rozkładanie składników, to już w ogóle spójrzcie, jakie to jest tempo. I pizza ze wszystkim, cyk, gotowa. Jeśli wygram na loterii, zatrudnię cię jako osobistego szefa kuchni. Naprawdę to jest fajne, bo ona chyba z 50 baksów daje. Mięso i ser bez sosu, bez owoców morza. Potrzebuję pizzy, która będzie w harmonii z moim ogrodem. Papryka, cebula, oliwki i bazylia. <laughs> Ciekawe. No i to jest to, słuchajcie, zostało mi 45 minut do zamknięcia pizzerii, a jeszcze dwie pizze zdążę wykonać, no. Po prostu kosmos. To przy ulepszeniach praca jest naprawdę dużo wygodniejsza. No dobra, dawaj jeszcze ostatnie zamówienie, dawaj 3 pizze. Był kiedyś człowiek, który zamówił pizzę z pepperoni i kiełbasą. Tym człowiekiem jestem ja. <laughs> I dzień się skończył, pepperoni kiełbasa. Proszę bardzo, ostatnia pizza na dzisiaj. No i zarobki z dzisiaj to ponad 300 baksów. Super. Rewelacja. I chyba wejście do rozdziału trzeciego zaczynamy. Mamy dzień 64. Uwaga, 300... 391. To jest naprawdę, naprawdę dobry wynik. No dobra, tylko że ja chcę wyłączyć wszystkie moje ulepszenia i zrobić jeszcze ostatni dzień, kiedy nie muszę... Znaczy, kiedy mogę zrobić po prostu go bez... Jezu, nie mogę się wysłowić dzisiaj. Rozumiecie, co chcę zrobić. Pizza News Network! Z przykrością informujemy, że w dzisiejszym świecie pizzy nie ma żadnych nowości, ale proszę poświęć trochę czasu na newsy od naszych sponsorów. No i to są piątki, słuchajcie, to są piątki. Idealnie. Chcę tylko anchois na cieście, okej. No i ja nie wiem, czy ten rozdział trzeci się rozpoczął, czy też nie rozpoczął. Chyba że, żeby rozpocząć rozdział trzeci, ja muszę mieć włączone wszystkie ulepszenia, to też może być to. Nie mogło być lepiej, dziękuję ci. Twoja pizza zmieniła moje życie, moje kolego, poświęciłem się trenowaniu niedźwiedzi. Potrzebuję 3 pizz pepperoni dla moich niedźwiedzi. What? <laughs> Ale co to w ogóle ma być? Przyszedł do mnie ten ziomek, któremu wcześniej dawałem pizzę. Super. Jeju, to już ostatni dzień, kiedy robię to bez ulepszeń, no. Na całe szczęście, powiem wam, a to jest tak męczące, kiedy już ma się tą świadomość, że można po prostu klik, klik robić i tyle. Jesteś najlepszy, kolego! No super, fajnie. No to dobrze, że gość teraz wraca i zamawia coś. Nie chcę wymyślać, ale czy dostanę pizzę z kanadyjskim boczkiem? Nie krój mojej pizzy. Może być kanadyjski, może być amerykański, może być włoski, jakie tylko chcesz. Boczek mogę ci położyć, a jaką będzie miał nazwę, to już możesz sobie nazwać samodzielnie. Nie! Kanadyjski boczek to szynka! O kurde, już wiem. Prawie to zepsułem, słuchajcie, zapomniałem. Już wcześniej miałem takie zamówienie. W efekcie zapytałem, co? I ktoś powiedział, aha, chodzi o szynkę oczywiście. Także wszystko jasne. Zobaczmy, czy szynka rzeczywiście. Jeśli chodzi o przygotowanie pizzy, można napisać książkę, tak, udało się. Pizza wegetariańska, podwójne zamówienie. Wydaje mi się, że to już może być ostatnia dzisiaj, ponieważ ciężko zrobić więcej w godzinę samodzielnie. <laughs> I dwie pizze wegetariańskie. Proszę bardzo. Poślubię tę pizzę.
Super! Dzień zakończony. Czy ja dostanę teraz achievement? Halo? Chciałbym achievement. Czy coś? Całkowity zysk 250 dolarów? Wow! To było niezłe całkiem, muszę powiedzieć. Czy ja mam wszystkie ulepszenia dezaktywowane? Chyba tak. W efekcie powinienem dostać już teraz achievement. O co chodzi? Dobra, aktywuję wszystkie ulepszenia i zobaczymy, czy tego dnia, jeśli teraz uruchomię grę, dostanę przypadkiem coś, co będzie wyglądało jak rozdział trzeci. Chociaż wiecie co? Jeszcze zróbmy tak. Wyjdę sobie tutaj. Rozdział trzeci zablokowany. No przecież zrobiłem wszystkie! Pizza News Network. Ceny ciasta idą w górę z możliwym spadkiem cen sera. Dziś w ceglanym ogniu papryka. Jeden kolor ma przewagę nad całą resztą, ale który jest najlepszy dla ciebie? Z innych źródeł Organizacja Narodów Zjednoczonych pokonuje głód, rozpowszechniając pizzę. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Czy jest jeszcze więcej tych jakby zadań od stewarda? Kurde no. No i kolejna piątka, idealnie. Moja ulubiona pizza to pizza miłośnika mięs, ale moja dziewczyna mówi, że powinna mieć więcej warzyw. Wezmę to co zwykle, pizza z pepperoni, kiełbaskami, bekonem, szynką, dodaję jeszcze bazylię, paprykę i sos pesto, okej. Pizza miłośnika mięs z warzywami. Potrzebuję szybko pizzy z ananasem. No i szybciej pizzy z ananasem wydać się nie da. Także mamy, słuchajcie, no nie wiem. Wydaje mi się, że może jeszcze jeden tydzień muszę poczekać i jeszcze muszę poczekać do kolejnego jakiegoś święta, żeby kolejny steward przyszedł. Wiem, że ser i pesto świetnie do siebie pasują, ale czy będą dobrze smakować z bakłażanem? Oczywiście, że będą dobrze smakować z bakłażanem. Ser i pesto! O nie, zacząłem robić złą pizzę. <laughs> Jest dokładnie taki sam wariant zamówienia, tylko z sosem pomidorowym, takie mam wrażenie. Kurde, no nie mogę przesuwać, ten blat jest za szeroki. Poproszę zapiekankę z tuńczykiem. Nie, a może pizzę z serem na pełnoziarnistym cieście. Dużo przyjemniej się pracuje, jak jest węższy ten blat, jak jest na dwie pizze. Jak jest na trzy, to trochę trwa przejechanie do, jakby wiecie, do samego pieca. Ten dzieciak w czerwonej koszulce sprawił, że chce zjeść pizzę. Poproszę dwie pizze Supreme. Dwie pizze Supreme. Słuchajcie, najlepszy możliwy przepis. Tyle pieniędzy, ile on daje. Chociaż nie, nie pizzę Supreme, a pizzę ze wszystkim. No właśnie, bo pizzę Supreme to tak naprawdę już zrobiłem. To są pizze Supreme, a pizze ze wszystkim mają jeszcze 5 składników więcej. Okej. Dobrze wypieczona, to pewnie jeszcze więcej pieniędzy, co? <laughs> Dobra, od razu pokrojona do pieca. Wiem, że nie powinno się tak robić, ale dobra, trudno. Dwie pizze Supreme. Nie wiem, co powiedzieć, fantastyczna pizza. Bardzo mnie to cieszy. Pół pizzy z mięsem, pół wegetariańskiej. Takie przepisy też są spoko, bo to są przepisy, które dają też całkiem sporo kasy. Im więcej składników, tym więcej kasy, takie ogólnie mam wrażenie. Już tak z moich spostrzeżeń drobnych. Twoja pizza przywróciła mnie do życia. Dobra, i ostatnie zamówienie na dzisiaj. Kiełbasa i pieczarki z odrobiną bazylii brzmią smacznie. I dzień 66 dobiega końca w tym momencie. Ostatnia pizza do wydania, niekrojona.
Proszę bardzo. I zarobiliśmy dzisiaj w pytę pieniędzy, muszę powiedzieć, naprawdę. To jest mega, mega tempo, słuchajcie, w zarabianie, ale naprawdę nie ma sensu zarabiać już tyle kasy. Takie mam drobne wrażenie. 300. Dobra, to może nie tak bardzo dużo, ale jednak zawsze do przodu. No i co? I w dalszym ciągu nie mam tego rozdziału kolejnego. Niewykluczone, że musimy poczekać na kolejny tydzień, kiedy przyjdzie kolejny steward i który powie mi jakieś kolejne ciekawe zadanie, ale może się mylę. Dzięki wielkie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli wam się podobało, stawcie obowiązkowo swój kawałek pizzy pod tym odcinkiem. Wbijajcie na nowe serie, które się pojawiły, bo jest nowa seria z nową czapką, którą zapewne już widzieliście, a jak nie, to wpadnijcie koniecznie i zobaczcie. Trzymajcie się, na razie i cześć.